Możecie zadawać sobie pytanie, co mają wikingowie do ruchu? Co mają wikingowie do tematu, który zazwyczaj poruszam w tych filmach, które ja tam robię, nie? A mają tyle, że mają więcej niż my w dzisiejszych czasach. W ich czasach najszybszym środkiem transportu był koń. A jak chcieli przemieszczać się pomiędzy lądami, to używali łodzi. Jak mogliście zobaczyć w mojej ostatniej wyprawie z Kubą i z Danielem, skończyliśmy właśnie, dotarliśmy do tego miejsca, do którego ja teraz jadę. A dlaczego jadę, to zobaczycie. Bo jest to naprawdę wyjątkowe wydarzenie, wyjątkowe miejsce. Ogólnie to wjechałem dopiero do Wolina i mam jeszcze sprawę do załatwienia, ale już w samym mieście czuć klimat, nie? Zobaczcie. Sobie ludzie chodzą, nie? Mam chwilę do otwarcia, także przejdziemy się. To nie jest jeszcze to, co chcę wam pokazać. Chcę wam pokazać to, co jest w tej chwili w centrum miasta się dzieje. Ogólnie nie spodziewałem się tego, ale muszę się kawałek przejść, bo nie ma miejsc parkingowych. Na logikę jakby patrzeć, no ma to prawo mieć miejsce przy tej ilości osób spędzających tu wolny czas.
Jubileuszowy dwudziesty piąty Festiwal Słowian i Wikingów na Wyspie Wolnej.